Siemanko, cześć, witajcie na kolejnym materiale z testów e, zestawów e, fajerwerków z dyskontów do sześćdziesięciu złotych. Tym razem e, mamy sklep Brico. E, w Brico udało mi się tak zakupić wyrzuteńkę e, Hot Sky dziesięciostrzałową, e, dziesięć strzałów, osiemnaście milimetrów, czas strzelania, jak podaje producent, to jest importer, dwanaście sekund od Hestii. E, taka wyrzuteńka ma czterdzieści gramów neku i po, kosztowała trzydzieści trzy złote, czyli w sumie to była moja <laughs> najdroższa wyrzutnia z Hestii, jaką kupiłem w tym roku. E, I tak, i następnym produktem jest, są rakietki Posejdon. E, zawsze pamiętam, kupowałem te rakietki, rakietki bardzo fajne. Ra- sześć rakietek, e, które posiadają, e, jest tu opisane, ile mają neku? pięćdziesiąt cztery gramy neku e, na całe opakowanie. E, czyli szybka kalkulacja to jest jakieś, e, dobrze liczę, niecałe dziewięć, jakoś tak dziewięć gram neku na jedną rakietkę, ale one w zeszłym roku fajnie strzelały. Jak w tym roku będzie, to zobaczymy w tym materiale. Za taki zestawik rakietek dałem dwadzieścia trzy złote, czyli łącznie za taki zestawik, gdzie mamy wyrzuteńkę, modułową wyrzuteńkę, e, którą możemy najpierw wystrzelić, a później użyć jako, e, jako rurkę, jako e, podstawkę w sumie do rakiet, które wkładamy i możemy śmiało z niej wystrzelić rakietki, ponieważ te rakietki nie są duże i się nie przechylą, nie przewrócą takiej wyrzutni, ponieważ jest sama w sobie ciężka, bo jest, bo jest modułowa, nie jest zwykła taka rurkowa. E, I za taki zestaw dajemy pięćdziesiąt, e, pięćdziesiąt sześć złotych tam, z, no pięćdziesiąt siedem bez dwóch groszy dokładnie, e, za taki zestawik. Więc zobaczymy, czy się opłacało pięćdziesiąt siedem złotych za taki zestawik e, dać, czy owszem, czy również się nie opłacało i na przykład za pięćdziesiąt siedem złotych kupić sobie dwa takie zestawy rakietek na przykład, albo dwa, dwie takie wyrzuteńki, albo jedną większą. Na razie ja tylko tak robiłem do, pięć, do sześćdziesięciu złotych, aby były w miarę rakietki jakieś i yy, wyrzut, wyrzutnia, niekoniecznie sama wyrzutnia. Więc widzimy się w dalszej części materiału. Zapraszam Was bez zbędnego przedłużenia. Zapraszam Was do części z e, testem. Wyrzutnia Hot Sky.
I teraz będą rakietki Posejdon.
Biorę czerwoną.
Czerwony Posejdon. Nie.
Jasno-zieloną.
Jasnozielona.
No.
Jasnozielony Posejdon.
Już?
Już. Odpalaj, nie pytaj się, czy już.
Ciemnozielona.
Ciemnozielony Posejdon. Są dwa ciemnozielone. Ładny multikolor.
Biała.
Biała, biały Posejdon. Ładny biały, tylko strasznie krótko utrzymuje się i o dziwo Posejdony w tym roku nie mają yy, srebrnego ogona. Nie wiem czemu.
Niebieska.
Niebieska. Bardzo ładne białe migotanie, tylko straciłem
I ciemnozielona.
fokusa. I ostatnia, druga ciemnozielona. Zobaczymy, czy tak samo będzie strzelała. Aha, i jeszcze fokus stracony. E, z zielonymi kulkami była. <clears throat> I bardzo malutki efekt. <clears throat> Właśnie jestem po testach, jestem też w trakcie montażu, dlatego widzicie mnie znowu w takiej odsłonie. Tak, wyrzutnia Hot Sky. Bardzo w sumie fajna wyrzutnia, nie miała jakichś tam lipnych tych efektów. Tylko jeden jej minus, ona miała tylko dziesięć strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów, a kosztowała ponad trzydzieści złotych. Więc tutaj zamiast tej wyrzutni zakupiłbym wyrzutnię Gold Light w Biedronce za te dwadzieścia pięć Za dwadzieścia pięć złotych, ponieważ wyrzutnia Gold Light z Biedronki ma szesnaście strzałów w kalibrze dwadzieścia milimetrów, miała finał, tutaj mieliśmy tylko dziesięć strzałów bez żadnego finału, więc samo przejście mówi, że lepiej wydać dwadzieścia pięć złotych w Biedronce. Na pewno nie kupiłbym drugi raz tej wyrzutni Hot Sky w Brico, ponieważ się po prostu no, nie opłaca. Ta wyrzutnia ode mnie dostaje e, góra za tą cenę piątkę. E, wyrzut, e, rakietki Posejdon. E, były dwie zielone rakietki. Się różniły od siebie, ponieważ jedna miała multicolor, druga miała tylko e, zielone kulki. E, co jeszcze o nich mogę dodać? Rakietki Posejdon w tym roku nie miały, e, nie miały srebrzystego ogona, jak to przeważnie było w rakietach Posej-, Posejdon od Jorge. I co mogę jeszcze dodać? One miały zmienione korpusy, ponieważ w zeszłym roku jeszcze miały papierowe, kartonikowe te papier-, korpusy. W tym roku były plastikowe te kor-, to, te korpusy, więc już tutaj się trochę zmieniły. Jakość ich wykonania oceniam na dobry. Huk o dziwo miały zarąbisty, bardzo głośne to były petardki, jak na takie małe petardki to były bardzo głośne. No ale efekty w niektórych były ładne, duże, ale za to w niektórych były malutkie te efekty. Tam było właśnie chyba trzy małe efekty i trzy duże, więc no za tą cenę jeszcze mógłbym się na nie skusić, tam taką szósteczkę, siódem, sześć i pół, sześć z plusem jej mogę dać. Ten zestaw ode mnie otrzymuje taką piąteczkę. Na pewno bym drugi raz takiego zestawu nie kupił. Jeszcze jak rakiety, jak cię mogę, e, tak wyrzutnia wypadła okropnie, ponieważ e, miała tylko dziesięć strzałów, miała, kosztowała ponad trzydzieści złotych e, i te efekty nie były zadowalające. Jeszcze jakby te efekty były jakiejś klasy premium, czy miały więcej, byłyby gęst, gęst, bardziej gęste, to jeszcze może coś bym tu podciągnął, jeszcze może byśmy się na nią skusili, ale za tą cenę nie polecam jej. Już bardziej polecam wyrzutnię, jak chcemy Hestię, Gold Light z Biedroneczki. Więc dzięki Wam bardzo za oglądanie tego testu. Zapraszam Was do następnych materiałów. Na razie, cześć!